Dzień dobry, moje nazwisko Dariusz Małek, jestem przewodniczącym Związku Zawodowego Pracowników Socjalnych. Od miesiąca kwietnia pozostajemy z naszym pracodawcą, panią dyrektor, w sporze zbiorowym dotyczącym poprawy warunków pracy i płacy w naszym, w naszym ośrodku. Nakładane są na nas coraz to nowe obowiązki, a niestety nasze wynagrodzenia pozostają od dłuższego czasu na tym samym poziomie. Oscylujemy wokół najniższej krajowej podstawy zasadniczej pensji i w przyszłym roku, kiedy ta najniższa krajowa znowu wzrośnie, ponad dziewięćdziesiąt procent pracowników nie kwalifikuje się, kwalifikuje się do podniesienia płacy minimalnej, co jest dla nas bardzo krzywdzące i uważamy, że no, no taka sytuacja no, powoduje jakieś takie zaniedbania w sferze płac. Zależy nam też bardzo na poprawie warunków pracy, między innymi B H P, żeby nie było takich sytuacji, że jest zgaszone światło w pomieszczeniach, żeby nie zakręcano nam grzejników w okresie letnim, żeby w okresie zimowym, przepraszam, żeby pracownicy, przedstawiciele związków zawodowych mieli jakiś realny wpływ na kształtowanie się sprawiedliwe no, premiowania wszystkich pracowników, żeby nie było takich sytuacji, że, że jest prowadzona nagonka na pracowników, którzy zamierzają przystąpić do strajku, że, że są jakieś takie no, chore sytuacje zebrania, zmuszanie do podpisywania oświadczeń woli, których celem w naszej ocenie jest no, po prostu no, zmierzanie do tego, żeby ten strajk się nie odbył albo liczba osób została znacznie ograniczona, czego efektem jest no, taka liczba osób dzisiaj. Deklarowało udział w strajku osiemdziesiąt procent załogi, część poszła na zwolnienia lekarskie, część osób wzięła urlopy bezpłatne, a część po prostu się wycofała. Efektem tego było wczorajsze spotkanie z dyrektorem, który żądał od pracowników podpisania oświadczeń woli na przystąpienie do strajku.
Uważamy, że no, te pensje, które się kształtują w naszym ośrodku od bardzo wielu lat na poziomie najniższej krajowej płac zasadniczych, są bardzo niesprawiedliwe, nakładane są na nas coraz to nowe obowiązki, obowiązki, które tak naprawdę powinny być realizowane przez Urząd Miasta, typu wypłata dodatków węglowych, wypłata dodatków osłonowych, różne zadania zlecone typu pisanie programów miejskich. My tego wcześniej nie robiliśmy, a teraz po prostu ledwo jesteśmy w stanie no, wywiązać się ze swojej pracy, a tutaj nowe obowiązki i nowe obostrzenia, za którymi nie idą zupełnie żadne gratyfikacje finansowe. Jest to dla nas krzywdzące, niesprawiedliwe i dlatego postulujemy o to, żeby ten nasz poziom płac i warunków pracy uległ zmianie. Spotkanie z panem prezydentem, z przedstawicielami Związku Zawodowego nie wniosło tak naprawdę nic do sprawy, dlatego że pan prezydent zaproponował nam podniesienie, włączenie do płacy minimalnej premii pięć procent, to jest około sto sześćdziesiąt złotych, co dla nas jest zupełnie nie, nie do, brutto oczywiście, co dla nas jest zupełnie nie do przyjęcia, dlatego że te zaniedbania w sferze naszych płac są no, bardzo poważne i uważamy, że, że ta kwota sześćset pięćdziesiąt złotych przy wzrostu poziomu inflacji i przy tych cenach, które się kształtują na poziomie bardzo wysokim, po prostu jest adekwatna do, do sytuacji i tego się domagamy. Nie wiem, jeżeli ktoś ma ochotę się wypowiedzieć, to zapraszam.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że my wykonujemy tutaj zadania, które są zadaniami obowiązkowymi miasta lub gminy, a traktowani jesteśmy jako zło konieczne, które tutaj musi być i <clears throat> jako instytucja, która ciągle tylko wydaje pieniądze. Tak nie jest. My pomagamy osobom, które są w najtrudniejszych sytuacjach życiowych i wszystkie swoje frustracje wynikające ze złego stanu zdrowia, z niepełnosprawności, z bezdomności, z bezrobocia przelewają na nas i mm, uważamy, że nasze pensje powinny również rekompensować nam psychiczny trud, jaki wkładamy w naszą pracę. Ponieważ to wszystko, czego doświadczamy tutaj, te wylewane na nas żale, albo nawet <clears throat> świadomość sytuacji, w których inni ludzie żyją, powoduje, że to wszystko bardzo odbija się na nas, na naszym życiu prywatnym, na naszym życiu rodzinnym. Chcielibyśmy zarabiać godnie. Pracuję w ośrodku dwadzieścia lat. Jestem na stanowisku starszy specjalista pracy socjalnej. To jest w tej chwili najwyższe stanowisko, jakie jest wśród pracowników socjalnych. Jestem po drugim stopniu specjalizacji z egzaminem ministerialnym. Moja pensja brutto trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych.
To znaczy ja mówię, powiem tak, po trzydziestu czterech latach pracy z dodatkami, z niby premią, która jest, z dodatkiem z pracownika socjalnego, moja pensja netto wychodzi, wynosi w tej chwili trzy tysiące dwieście złotych.
Netto, netto to są pieniądze, które ja po prostu otrzymuję. Brutto mam trzy, chyba dwieście pięćdziesiąt. Więc po prostu tym bardziej, że no, mam jeszcze na utrzymaniu dwójkę dzieci. Jestem samotną matką. Nie mam y, renty rodzinnej, no, ponieważ mój mąż pracował dwadzieścia siedem lat, ale w ostatnim czasie nie pracował, więc moje dzieci nie mają prawa do renty rodzinnej. Córkę mam na studiach, która po prostu rezygnuje w tym momencie ze studiów. Chce zrezygnować, bo mnie na to nie stać. Dlatego po prostu naprawdę jest mi ciężko i naprawdę uważam, że ta pensja na dzisiejsze ceny, gdzie codziennie ceny są wyższe, jest po prostu poniżej godności. Żeby osoby, które pracują, nie mogły po prostu pozwolić sobie na to, żeby dziecko poszło na studia, czy żeby się liczyły z każdym groszem i zastanawiały się, czy kupić jedzenie dzieciom, czy kupić ubranie.
Jestem pracownikiem socjalnym, specjalistą pracy socjalnej od, siedemnastu, od piętnastu lat w Ośrodku Pomocy Społecznej. Mam ukończone dwa fakultety i specjalizację pierwszego stopnia. Moja pensja trzy tysiące dwieście czterdzieści brutto. No, z dodatkami właśnie w okolicach trzech tysięcy dwustu netto na rękę biorę. Chciałam jeszcze nadmienić, że pracownicy, bardzo duże gro pracowników socjalnych odeszło na emerytury w tym roku. Po trzydziestu, czterdziestu latach pracy i zaczynali tutaj pracować z minimalną krajową i skończyli pracę na emeryturze z minimalną krajową. Także tyle, dziękuję.
Ja chciałbym jeszcze dodać, że te osoby, o których koleżanki i koledzy mówili wcześniej, przechodzą na emeryturę albo zmieniają pracę, bo im się nie podobają warunki zatrudnienia i nie są przyjmowane żadne nowe osoby. Od bardzo wielu lat, mimo narzutu nowych zadań i okrojenia kadry pracowniczej, stan zatrudnienia pozostaje na tym samym poziomie, zadania są wyższe i pensje mimo wszystko bazują na najniższym poziomie. Nie ma, nie ma szans na nowych pracowników, takie informacje uzyskujemy od pani dyrektor. Zresztą naszym, jednym z naszych postulatów było no, zatrudnienie pracownika do obsługi działu merytorycznego. My w tej chwili sami siebie zastępujemy na poziomie różnych działach, działów, bo dział merytoryczny jest nieobsadzony pracownikiem. Codziennie pracownicy socjalni w godzinach pracy muszą tą pracę dzielić między siebie, żeby tą pracę merytoryczną jakoś kontynuować. Mamy dyżury w dodatkach węglowych, mieliśmy niedawno dy-, dyżury covidowe. Tak naprawdę nasza praca to jest jeden wielki dyżur przy obsługi uchodźców ukraińskich, jeden wielki dyżur. Tylko pytanie, kiedy my, my mamy pracować? No nie ma czegoś takiego jak Praca w, w nadwymiarze, bo, bo każdy ma dwie ręce, dwie nogi i nie jest w stanie po prostu no, narzutu takich dużych obowiązków znieść bez żadnej ujmy psychicznej. I dla naszego zdrowia, które często te, też jest w coraz gorszym stanie. To wszystko, ten cały narzut pracy niestety przekłada się bardzo negatywnie również dla naszych klientów, na których my po prostu realnie nie mamy czasu. Nie ma czasu na to, żeby porozmawiać z panią, która przychodzi i płacze, że, że partner ją wyrzucił z mieszkania. Nie ma czasu na to, żeby, nie wiem, no, zrobić jakieś takie inne działania, typu pomóc jej napisać jakieś pismo, żeby usiąść spokojnie napisać wniosek, bo po prostu my nie mamy takich możliwości i to wynika w naszej ocenie z wyrzucania pracowników, takie te trochę wyrzucania, no to jest trochę, trochę taka próba pomocy odejścia im na emeryturę, bo po prostu pracownicy czasami nie chcą odejść na emeryturę, są przymuszani do tego, co, co też jest w naszej ocenie takim trochę nadużyciem. Nasze związki zawodowe odbyły jedno spotkanie z panem prezydentem. Wnieśliśmy pismo, czekaliśmy, mimo tego, że pismo było skierowane do pana prezydenta i dotyczyło spotkania z panem prezydentem, to próbowano nam, no, że tak powiem, zastępczo zorganizować spotkanie z panią prezydent, na które żeśmy nie wyrazili zgody. Pan prezydent spotkał się z nami dopiero po półtora miesiąca czasu od momentu wpływu wniosku i, i, tak właśnie, i, i tak właśnie się do tego wszystkiego odnosi. Zarzucana jest nam jakaś działalność wywrotowa, działalność, nie wiem, polityczna, na, na jakieś takie próbę zniesmaczenia naszych władz samorządowych, co jest zupełną nieprawdą, bo żadne z nas tutaj nie przynależy do żadnej partii, organizacji politycznej i po prostu zamierzamy tylko próbować wypracować nasze warunki pracy i płacy, które są dla nas niestety bardzo krzywdzące. W tej chwili jesteśmy na etapie strajku zbiorowego. Ustawa o sporach zbiorowych nakłada na nas obowiązek zakończenia mediacji poprzez mediatora wyznaczonego przez ministra pracy i polityki społecznej. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że nie dojdziemy do porozumienia z pracodawcą, z władzami naszego miasta, to podpiszemy protokół rozbieżności i dalej będziemy się zastanawiać i przygotowywać do strajku generalnego. Procedury są takie, że ponad pięćdziesiąt procent załogi musi uczestniczyć w zebraniu i, i większość musi się opowiedzieć za strajkiem generalnym, czyli generalnie to już nie tylko władze związku mają takie przodujące stanowisko, tylko pracownicy ośrodka muszą się wypowiedzieć i, i, i taki udział w strajku przewidzieć. Na pewno nie zamierzamy siedzieć cicho, my jako władze związku, i będziemy mimo tego udziału w strajku generalnym lub nie, organizować jakieś akcje typu, nie wiem, blokadę rond, udział w sesji rady z banerami. Także to, to takie mamy możliwości w ramach tego protokołu rozbieżności. Na pewno będziemy starali się je wykorzystywać. Ja jeszcze chciałbym dodać tylko, że bo od wielu lat Nasi włodarze miast komunikują nam, że nie mają pieniędzy w budżecie na, na wynagrodzenia generalnie nie tylko dla nas, ale generalnie i dla nauczycieli, dla wszystkich grup zawodowych i wszystkich jednostek podległych. I że jeżeli podniosą jednym, to się wszyscy zaczną upominać i będzie duży problem. Tylko tak naprawdę oni sami podnieśli sobie wynagrodzenia bardzo wysoko i nie pytali, czy są na to pieniądze w budżecie, czy ten budżet kuleje, czy nie kuleje, co dla nas jest no, uczciwą niesprawiedliwością, bo, bo skoro sami dla siebie mieli, to dlaczego zapominają o zwykłych, normalnych pracownikach podrzędnych instytucji? Chciałbym też dodać, że dieta radnego czasami stanowi większe uposażenie niż nasze wynagrodzenie zasadnicze, co, co, co uważamy, że za osiem godzin pracy, pięć dni w tygodniu jest po prostu jawną niesprawiedliwością i sądzimy, że ci nasi radni miejscy zamiast składać jakieś płomienne deklaracje, czy, czy nie wiem, no, no próbować popierać pewne rzeczy, to, to niech od, realnie odniosą się do potrzeb nie tylko naszych, ale wszystkich podmiotów, które no, stanowią instytucję podrzędną Urzędu Miasta i niech, niech trochę zaczną kreować te wynagrodzenia w sposób zgodny z rzeczywistością. Ja chciałbym też dodać, że nie wiem, w dniu wczorajszym zostało zorganizowane spotkanie przez panią dyrektor. Generalnie osiemdziesiąt procent załogi deklarowało udział w strajku ostrzegawczym. W tej chwili po, po tych różnych działaniach takich zniechęcających przez naszą dyrekcję zostało nas tyle, ile tutaj widać, czyli no, z tych osiemdziesięciu procent powiedzmy, że, że połowa jeszcze odeszła. I to są w naszej ocenie działania, które no, wprost nacelowują i godzą w wolność zgromadzeń, w to, że ktoś ma prawo do zamanifestowania swojej woli i swego niezadowolenia. Bardzo ubolewamy nad tym, że przedstawiciele drugich związków zawodowych, które działają w naszym ośrodku, a których członkowie też tutaj są i też biorą udział w tej akcji strajkowej, że ich po prostu tutaj nie ma, że, że generalnie nie przyłączyły się do sporu zbiorowego i grają nie wiadomo w jaką grę, którą jest mi ciężko określić. My czujemy się zastraszeni w tej naszej akcji strajkowej od samego początku. To, to wszystko jest nam utrudniane i, i zamiast, no tak jak powiedziałem, że, że od razu to jest taki zarzut, że jakąś grę polityczną uprawiamy, chociaż żadny z nas nie przynależy do, do, do żadnej organizacji takiej politycznej. Generalnie, generalnie wszyscy pracownicy chcą podwyżki, ale albo się, nie wiem, boją, albo nie wiem z jakiego powodu, no po prostu ich nie ma tutaj, żeby tą swoją wolę zamanifestować.
No to ja zauważam jeszcze taką rzecz w tej naszej pracy. Nie mówię tutaj tylko o terenowych pracownikach socjalnych, którzy mają do czynienia w rejonie z różnymi osobami zaniedbanymi pod względem higienicznym, chorymi na przykład na różne choroby, bo to samo tutaj mają pracownicy, którzy przyjmują te wnioski i te osoby z zewnątrz przychodzą takie zaniedbane. Ja na przykład powiem szczerze, mogę się przyznać od razu, że na samym początku swojej pracy miałam wszawicę, z którą mi było wstyd, jak się udałam do dermatologa, bo się tylko zapytała, gdzie pracuję, to ja powiedziałam gdzie. I też niefajnie zostałam potraktowana w aptece, bo od razu było takie głupie spojrzenie, że o, jakaś brudaska przyszła. Miałam też świerzba w tej pracy, także myślę, że y, ja pracuję w zawodzie asystenta rodziny, więc ustawodawca tutaj nie przewidział dodatku za pracę w terenie i uważam, że to jest tutaj w tym momencie krzywdzące, no ale to już tutaj do wyżyn taka prośba by była o uregulowanie tego. Także no podkreślam bardzo mocno, że to no nie jest to bezpieczny zawód, bo mamy do czynienia z różnymi ludźmi.
Ja jeszcze krótko tylko chciałem dodać na, na wniosek generalnie koleżanek, które, koleżanek psycholożek, które no, mają obawę przed występem przed kamerą, ale generalnie jedna z naszych koleżanek to wzięła pensję netto w ubiegłym miesiącu dwa tysiące sześćset złotych. To, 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 to jest, jest, jest mnóstwo osób, właśnie do tego zmierzam, że jest mnóstwo osób w naszym ośrodku, które nie posiadają żadnych dodatków, tak jak na przykład pracownicy socjalni mają w tej chwili dodatek, przez wiele lat to było dwieście pięćdziesiąt złotych za pracę w terenie, w tej chwili jest to czterysta złotych, które nas troszeczkę ratuje w tej całej opresji finansowej i to jest niezależne od naszych władz samorządowych i, i naszej pani dyrektor, bo jest to ministerialnie ustanowione i zadania z zewnątrz, pieniądze przychodzą. Ale jest cała grupa pracowników administracyjnych, psychologów, e, świadczeń rodzinnych, funduszu alimentacyjnego, nie mają żadnych dodatków e, takich innych, e, które by tą pensję im trochę windowały w górę i te, te pensje się kształtują netto na poziomie dwa tysiące sześćset złotych. E, no to to jest przy dzisiejszych cenach, jak tona węgla kosztuje trzy i pół tysiąca złotych, no to je, po prostu my mamy obawy, jak my się utrzymamy w okresie zimowym. Jak swoje rodziny utrzymamy. W sklepie nikt nas nie pyta, czy, czy brakuje pieniędzy, że dwa złote nie ma do rachunku, tylko po prostu każdy podnosi cenę do góry z tygodnia na tydzień i, i tak to wygląda. I dlatego no, myślę, że nasze postulaty i nasza wysokość zaproponowanej podwyżki jest po prostu uczciwa i zgodna z tymi działaniami, które, które no, inflacyjnymi, które są po prostu dzisiaj w realnym świecie.